Miarą rozwoju człowieka jest sięganie do wszystkich zasobów i sił w postaci predyktorów wewnątrzosobowych. Chodzi mi o wolną wolę, wolność emocjonalną, pamięć, wyobrażenie, emocje, uczucia oraz sensorodność, która powinna wykształcać podstawową potrzebę, potrzebę hubrystyczności, ponieważ każdy człowiek dąży do tego, żeby być zauważonym, czyli do swojej odrębności, i każdy człowiek oprócz tego, że powinien być zauważany, chce być sprawczy, czyli mieć pewną skuteczność i funkcjonalność w zakresie swoich wyborów. I teraz na bazie omawianego przykładu mamy do czynienia z jaką potrzebą hubrystyczności? Potrzebą hubrystyczności, która ma kierunek i znak patologiczny. To nie jest żadna choroba, tylko pewien świadomy, organiczny, wbrew naturze człowieka, przez naturę dokonany wybór w postaci swojej odrębności, rozumianej jako co? Wilk i potwór. Rozumiany poprzez skuteczność i sprawczość jako kto? Który może obrąbać głowę na oczach wszystkich i jeszcze inni to filmują.